Już za chwilę, mili widzowie, strach wam włosy zjeży na głowie. Gęsia skórka.
Co się dzieje?
Podejdź tu, coś ci pokażę.
A, naprawdę wspaniałe.
Ta mała jest po prostu chciwą świnią.
A dlaczego chcesz to wyrzucić?
Muszę.
Ale to jest super.
Wcale nie.
Ojej, jak można było to wyrzucić? Hej, łap z drugiej strony.
Dobra.
O.
Na boisko wchodzi pałkarz Matthew Erickson!
Karlsville? Całkiem nowa gra w piłkę.
Cieszę się, że jesteś. Biegiem!
Skąd się to wzięło?
Więc to nie był sen. Ciebie też wciągnęło.
Tak, to było koszmarne. I ledwo udało mi się wrócić.
Musimy tę makietę natychmiast zniszczyć.
Z tym nie ma żartów.
Todd Erickson wygrał główną nagrodę. Proszę odesłać do Karlsville potwierdzenie wygranej.
Przesyłka specjalna!
Dreszczologia, część trzecia. Ucieczka z Karlsville.
Hop, hop! Jest tu kto? Halo! Czy ktoś mnie słyszy?
Todd Erickson?
Tak.
Jesteś zdobywcą głównej nagrody. Jak się czujesz, będąc zdobywcą naszej głównej nagrody?
Całkiem dobrze, proszę pana. Gdzie ja jestem?
Jesteś w Karlsville, mój chłopcze. A dziś twoje święto, więc... Ruszaj w drogę.
Moje gratulacje!
Dziękuję.
Czas na paradę uliczną! I jak to?
Machaj, Todd! Pomachaj tym ludziom!
Zabierzmy się za to.
Ojej. Popatrz na to.
To jest Karl.
Todd!
Spójrz. Jeszcze przed chwilą było 100 mieszkańców.
Todd! On złapał Toda. A jeśli nie uda mu się wydostać, co powiem rodzicom? Wasz syn jest wielkości orzeszka i został uwięziony w makiecie miasteczka?
Mam wielki zaszczyt przedstawić zdobywcę wielkiej nagrody. Todd Erickson. Musisz coś powiedzieć, chłopcze.
No dalej, Todd.
Dziękuję. Nigdy przedtem nie wygłaszałem żadnych przemówień. Cieszę się, że wygrałem tę nagrodę, ale śpieszę się do domu na kolację.
Chyba wiem, co zrobić.
Chcesz tam wrócić? Do Karlsville zwariowałeś?
Musimy, Jessico. Tam jest mój młodszy brat.
Chciałbym wam przedstawić nowego prezesa korporacji Karlsville. Panie premierze! Dziękuję, Karl.
A jeśli tam wejdziemy i nie zdołamy wyjść?
Może masz jakiś inny pomysł?
Todd, zapraszamy do środka. Osobiście pokażę ci twoją nagrodę.
A może byśmy odwrócili makietę i potrząsnęli? Mógłby po prostu wypaść.
I pewnie roztrzaskałby się o ziemię jak pomidor.
Czujesz dreszczyk emocji?
Tak, ale chciałbym wreszcie wiedzieć, co wygrałem.
Wkrótce się przekonasz.
Zdążę do domu na kolację?
Po otrzymaniu nagrody nie będziesz wcale myślał o kolacji. Proszę tędy.
Nawet gdybyśmy chcieli tam wejść, to jak mamy to zrobić?
O co im chodzi?
Musimy przygotować cię do przyjęcia obywatelstwa.
Nie rozumiem, po co?
Nie domyśliłeś się? To twoja nagroda. Zostaniesz obywatelem miasta Karlsville.
I to wszystko?
To wszystko? To przecież wielki zaszczyt. Czy wiesz, ile kosztowała parada i wynajęcie orkiestry? Plakaty. Ludzie są tacy niewdzięczni.
Proszę wybaczyć, nie jestem niewdzięczny.
Przygotować plastikowarkę.
Co to jest plastikowarka?
Pokażę ci. Jak tam weszłaś?
Przez tę budkę.
Teraz popatrz.
Nic się nie dzieje.
Och, ja rzuciłem piłkę. Wpadła na boisko.
No i jak?
Ja też będę plastikowy?
Oczywiście. Wszyscy tu są zrobieni z plastiku. Od czasu do czasu ożywają. To normalne w Karlsville.
No może by tak.
Jessica!
To nic nie da.
Już myślałam, że stchórzyłeś.
Trzeba odnaleźć mojego brata. Gdzie są mieszkańcy?
Ale bałagan.
Serpentyny?
Zdobywca wielkiej nagrody?
Todd zawsze marzył o wygranej. Zastanawiam się tylko, co wygrał.
Czy chciałbyś coś powiedzieć, zanim znajdziesz się w gronie stałych mieszkańców Karlsville? Pomocy! Krótko, ale treściwie.
A jeśli go nie znajdziemy?
Na pewno go odnajdziemy. Musimy tylko iść za tym konfeti.
Może Todd wcale nie jest taki bezradny. My uciekliśmy Karlowi. Może i jemu się udało.
Nie znasz mojego braciszka.
Gotowe. Tak się cieszę.
Korporacja Karlsville.
Och, w całym mieście jest tego pełno.
Chodź.
Chodźmy stąd, chodźmy.
Myślę, że kolor zielony będzie odpowiedni. Pasuje do jego oczu.
Tędy, wejdźmy do środka.
Ale wiesz, możemy stamtąd nie wyjść.
Tak, wiem. Chodźmy.
Matthew, co tu jest?
Skąd mam wiedzieć?
Ratunku!
Słyszałaś?
Na pomoc, ratunku!
Szybko schyl się.
Co chcecie zrobić?
Jak się czujesz, Todd? Mam zamiar zamienić cię w plastikową figurkę. Cieszysz się, prawda?
Biedny Todd. Szybko, pomóżmy mu.
Jesteś gotów?
Musimy go powstrzymać.
Nastawiłem! Zapraszamy
do Karlsville.
Ratunku! Pomocy! Ratunku! Ale się cieszę, że was widzę.
Szybko.
Naiwni myślą, że mi uciekną. <laughs>
Chciał mnie zamienić w plastik.
Dobra, opowiesz później, teraz zwiewajmy.
Trzeba zadzwonić do domu.
Gdzie dzieciaki?
O, siedzą w pokoju Toda i bawią się tym miniaturowym miastem.
Aha, dobrze, ono jest takie urocze. Czemu nie robią więcej takich zabawek?
Mnie o to pytasz?
Tu jest budka.
Dokąd chcesz dzwonić?
Musimy dotrzeć do bazy.
Nie mam już siły.
Nie wygłupiaj się dalej!
Już po wszystkim, moi młodzi przyjaciele. Karlsville jest waszym nowym domem.
A co to za denerwujący hałas? Chyba do reszty straciłem humor. Macie ich złapać.
No a gdzie dzieci?
Co mówisz?
Zapytałem, co się stało z dziećmi.
Co?
To moi rodzice! Mama chyba odkurza!
Zginiemy!
Mama nas nie zobaczy!
Pytałem, czy widziałaś dzieciaki.
Myślałam, że są na dole.
Nie możesz tego wyłączyć.
Co?
Szybko! Biegnijmy ulicą!
Po co?
Może mama nas stąd wyciągnie?
A co jak zostaniemy mali? Wyrzucą nas razem ze śmieciami!
To lepsze niż być plastikową figurką!
To nasza szansa! Biegnijmy!
Wracajcie!
A, czapka!
Kochanie, zobacz, co robisz.
O rety!
Skąd się tu wzięliście?
Nigdy by pan nie uwierzył.
Spójrzcie, jaki bałagan!
Nie ma sprawy, mamo, posprzątam.
Tak, idźcie na dół, a my tu sobie sami poradzimy.
Całe wasze miasteczko jest zrujnowane.
A, nic nie szkodzi, już jesteśmy na to za duzi.
Matthew, ty sprawdź pod łóżkiem. To odchodź ze mną, nie wolno nam niczego przeoczyć. Musimy koniecznie go znaleźć. To już wszystko?
Tak, oprócz władcy Karlsville.
Masz pewność, że to Karl?
To jego ubranie.
Przecież przeszukaliśmy dokładnie cały pokój.
Tak bym chciała mieć pewność.
Spójrz. Widzisz to? To głowa Karla.
Tak, to jest na pewno on.
Na pewno?
Tak myślę.
Wiesz co? Wybierz kogoś na własną miarę.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Fox Kids Studio Eurocom. Reżyseria Dobrosława Bałazy, dialogi Katarzyna Precix, dźwięki montaż Jacek Kacperek, kierownictwo produkcji Marzena Wiśniewska. Udział wzięli Jarosław Boberek, Dariusz Odija, Jacek Kopczyński, Cezary Kwieciński, Izabela Dąbrowska, Elżbieta Bednarek, Jacek Wolszczak, Anna Apostolakis, Ryszard Nawrocki i inni.